Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku. Dzisiaj będzie o produktach do brwi trochę. Przyniosłam wszystkie, które mam aktualnie w domu i kilka takich, które mi zapadły w pamięć i sobie zanotowałam. I wam opowiem po prostu o nich, bo ja wiem, że wy kochacie listy i zestawienia i tak <laughs> dalej, więc jedziemy z tematem. Zaczniemy może od cieni do brwi. Przede wszystkim to mam wam do pokazania cienie z Annabelle Minerals, do których ja wróciłam. Ja miałam całe takie jedno opakowanie i tak używałam, używałam, byłam niezadowolona, bo uważałam, że to są super cienie do powiek, nie bardzo mi pasowały do brwi, więc je oddałam. A potem kupiłam drugi raz to opakowanie, bo malowałam kilka razy tą koleżankę, której dałam te cienie do brwi i to tak ładnie wyglądało, że stwierdziłam, hej, chyba jednak trochę pochopnie to oceniłaś. Jeśli chodzi o ten jasny tutaj kolor, który ma być jako cień pod łuk brwiowy, to jest dla mnie nieporozumienie. Nie, nie, nie rozumiem, dlaczego on tutaj jest. To jest biały, perłowy kolor. Biały. Biały, perłowy. Naprawdę, moim zdaniem to nawet osoby, które mają super jasną skórę, nie będą wyglądały dobrze z perłowym, białym kolorem pod łukiem brwiowym, więc to, to mi się tu wydaje bardzo nietrafionym pomysłem. Natomiast ten, tak jak widzicie, ostro zużyty na środku i ten trochę ciemniejszy, cieplejszy kolor, to jest coś rewelacyjnego. Jeśli chodzi o te z naturalnym składem prasowane kosmetyki, to są naprawdę w czołówce. Uważam, że popchnęli technologię do przodu na maksa. Jeśli chodzi o długotrwałość tego produktu, to jest cień do brwi. Tego się dotknie palcem i go nie ma. Dlatego ja niekoniecznie kocham takie produkty, bo ja nie mam za bardzo brwi moich naturalnych. Miałam kiedyś bardzo przykrą sytuację u kosmetyczki. Niestety uczulenie spowodowało, że prawie wszystkie brwi wypadły. Tam się robiły jeszcze różne dziwne rzeczy. Przez kilka tygodni to leczyliśmy. No i większość z nich już nigdy nie odrosła. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak wypełnienie, ja nie mam, nie mam takiej opcji, żeby wypełnić brwi, żeby wziąć po prostu kilka dziur tam zalepić, bo tam nie ma dziur, tam są po prostu, tam nic nie ma, nie? Ja bym mogła zostać drag queen od ręki i nawet kleju bym nie musiała używać do, zak- do zakrywania. Um, więc jeśli y, chciałabym cieniem namalować całe moje brwi, to muszę wtedy być super uważna, żeby przypadkiem gdzieś nie zadrapać, nie dotknąć, bo wtedy to po prostu ściągam i brwi nie ma. Jeśli ktoś ma skórę bardzo, bardzo tłustą, to tego typu produkty też nie będą się dobrze sprawdzały, te naturalne cienie do brwi, dlatego że jak tylko tłuszcz zaczyna się pojawiać, to to będzie migrowało i będziecie mieli akcję typu brew w tą, w tamtą stronę. Jak ktoś, tak jak ja na przykład, jak jest mu zimno, to nakłada czapkę i się nie zastanawia specjalnie nad tym, czy będzie trwały makijaż, czy nie, to potem jest tak, że brwi są dotąd <laughs> odjechane. To przy nich też mi się zdarza, ale jak na przykład macie brwi, po prostu, <laughs> kropka tam powinno być, macie brwi i chcecie tylko trochę je wypełnić, pogrubić, przyciemnić i tak dalej, to spokojnie można tego produktu użyć ze zwykłym skośnym pędzelkiem i myślę, że będziecie zadowoleni z rezultatu. On, to się nie kruszy za bardzo, jak się nabiera pędzelkiem, to owszem, tutaj jest trochę tego, no, co może się osypać, ale jak się nabierze, trochę strząśnie z pędzla i wtedy nakłada na brwi, to nic tutaj na policzki nie spada. Uważam, że to są naprawdę fajne produkty, zresztą jak widzicie, tutaj już sporo zużyłam go, głównie dlatego, że czasami jak Chcę się błyskawicznie pomalować, bo nie mam czasu, to wtedy używam cienia, bo to jest kilka sekund i brwi są pomalowane. Także w tą stronę mi tutaj poszło. Kupiłam też cienie do brwi z Pixie Cosmetics, ale już czekam chyba z dziesięć dni na tą paczkę i niestety nie zdążyła dojść, także opowiem Wam jakimś innym razem, może przy jakimś tutorialu. Dalej mam cień do brwi z Anastasia Beverly Hills, który kupiłam w jakimś zestawie i tak powiem szczerze, nie mogę pojąć. Nie mogę pojąć, zrozumieć, nie mogę fenomenu tego produktu, bo to jest suche jak kreda i to jeszcze taka, co <laughs> jakaś jest z przedwiecznej starej szkoły. Takie, co wiesz, zamknęli szkołę i już to było objęte ochroną inspektora zabytków i nikt tam nie wchodził i potem ktoś wpada na pomysł, hej, zobaczmy, bo już były wybite szyby, wejdźmy do środka i patrzę, tam leży kawałek kredy, jakiś przedwieczny, naprawdę, to jest dla mnie konsystencja tego produktu. Nie mogę pojąć, naprawdę nie mogę pojąć, to jest tak suche, to się w ogóle nie chce trzymać mi do ym, y, skóry. Może jakby tak było, że to miałoby właśnie tylko jakieś pojedyncze dziury w brwi wypełnić, to by się sprawdziło. Ale y, po pierwsze to ma takie małe krycie, bym powiedziała. Jak na cień do powiek to naprawdę bardzo małe krycie. Po drugie nie chce mi się kompletnie trzymać do skóry. Ja muszę nałożyć na przykład mm, jakiś bezbarwny żel, albo nie przypudrować tego miejsca, jak nakładam kremowy podkład, tylko na ten kremowy podkład nakładać to, żeby to się jakoś trzymało. Robi mi bardzo duże prześwity, ogólnie jestem niezadowolona. Oddam to na pewno komuś, bo tak podejmowałam te kilka prób. Kolor jest rewelacyjny. To widać, że ten, te kolory, ale ona, oni wiedzą, co robią, jeśli chodzi o e, kolorystykę. Natomiast ten produkt jest, no mówię, na maksa suchy. Być może mam jakąś starą sztukę, e, mu się nazywa Soft Brown Brow Powder Duo. E, Być może mam jakąś starą sztukę, ale no nie wiem, kupiłam to w Sephorze, zakładałam, że raczej będzie oryginalnym, dobrym produktem. Mi chyba po prostu ta konsystencja tak totalnie nie podeszła. Dalej mamy kredki. Kredek mam dużo, bo ja aktualnie jestem największą fanką kredek do brwi i używam codziennie dwóch lub trzech, ponieważ jestem człowiekiem <laughs> wymagającym wysokiego nakładu i wysiłku o poranku. Mam kilka kredek, które są w jaśniejszym kolorze i nimi maluję wewnętrzną część brwi. Mam kilka kredek, którymi rysuję samą końcówkę. Mam kilka kredek, którymi zapełniam tą przestrzeń pomiędzy, ponieważ mogę. To jest jedyny chyba jedyne wyjaśnienie. Można to zrobić jednym kolorem i tak żadnemu człowiekowi nie rosną brwi ombre. Wszyscy mamy ten sam kolor od początku do końca, ale ja takie lubię, tak się najlepiej czuję i e, tego się trzymam. Zacznę może od tej kredki właśnie, którą najczęściej używam tutaj na wewnętrzną e, część brwi i to jest rewelacyjna kredka z Mystik Warsaw. To jest moje chyba czwarte opakowanie albo piąte. Ja nie wiem, czy to nie jest najlepsza kredka do brwi, jakiej używam w ogóle w moim całym życiu. To jest bardzo woskowe. Ten tutaj odcień to jest kolor blonde. Yy, nówka sztuka. Nówka sztuka. Dopiero dzisiaj wyciągnęłam z paczki.
Ona ma bardzo woskową konsystencję. Jeżeli są jakieś włoski i się w ten sposób zaczyna malować, to można spokojnie te włoski podciągnąć do góry, że to zaczyna wyglądać, jakby było tych brwi więcej. To się bardzo dobrze trzyma. Jak mam podkład mineralny, taki pudrowy, to nie ma problemu, mogę potem porysować, bo czasami jest tak, że bierzesz kredkę, przejeżdżasz po podkładzie mineralnym i podkład mineralny zostaje na kredce, a na brwi niestety nie zostaje już nic. Także tu nie ma tego problemu, to się bardzo ładnie rozprowadza. Na kremowych podkładach nie mam kłopotu. Na ym, tradycyjnych to nie, bo nie używam. <laughs> Jeśli chodzi o długotrwałość, to też to jest taki produkt, że jak ja pomaluję brwi rano, to do wieczora one tam są. Wiadomo, jak tak się ostro pozacieram, jak mam dzień załamania i płaczę nad tym, że nie ogarniam swojego życia, bo też mam takie dni, to wtedy ściągam wszystko i mam ją na palcach. Ale jak założę czapkę albo, nie wiem, kapelusz i ściągnę później, to te brwi dalej są w tym miejscu, co były w miarę. Yy, uważam, że to jest świetny kosmetyk i przy okazji jest w przyzwoitej cenie. Jak na kredkę do brwi, patrząc na te niektóre, to naprawdę wypada dobrze. Dalej mamy drugą, jasną i tej to trochę, ja nie rozumiem, co mnie podkusiło. To chyba dlatego, że były jakieś promocje tam pięćdziesiąt procent, bestseller za pięćdziesiąt procent, tak kupiłam to i potem miałam, hmm, coś się nie udało. To jest y, kredka do brwi z Maca, która nazywa się Lingering. Taki ma kolor. Ja pamiętam, jak zaczynałam oglądać tutoriale na YouTubie dziesięć lat temu, to um, dziewczyny z Pixiwoo używały tych kredek i ja wtedy sobie mówiłam, że kiedyś, kiedyś jak będę duża, jak już będę dorosła i będzie mnie stać, to sobie kupię taką kredkę i sobie ją kupiłam i takiej używałam i miałam takie, co się wydarzyło? Gdzie na, gdzie na tej linii od chęci do realizacji coś poszło nie tak? Yy, bardzo mi nie pasuje ta kredka. Ona ma z jednej strony taką yy, do przeczesywania yy, spiralkę, z drugiej strony ma normalną kredkę i ona ani nie jest trwała, ani ten kolor jakoś specjalnie ładnie na mnie nie wygląda. To jest takie trochę... W, w ogóle ona jest bardzo sucha. Bardzo, bardzo sucha. I jak się chce rysować po jednej kresce, żeby udawać brwi, to myślę, że to jest do zrobienia. W sensie dzięki temu, że jest taka sucha, to jest możliwe, ale jak ja bym miała to robić, to bym się malowała rano od trzeciej w nocy, żeby na dziesiątą do pracy zdążyć. Yy, więc przy takim malowaniu jak ja, jak ja lubię takie sztuczne, jak mam teraz, no to wtedy ciężko, bo yy, po pierwsze to jest trochę prześwitujące, po drugie jest bardzo suche i zaczynam ruszać skórą bardziej niż zostawiać ten kolor. Yy, po trzecie, to jest właśnie ta kredka, która wszystkie podkłady naturalne, obojętnie czy kremowe, czy pudrowe, zabiera na siebie. I w pewnym momencie jest tak, że robisz trzy kreski, a potem już jest tyle beżowego na tym, że dalej nie rysuję, więc nie specjalnie mi to pasuje. Wiem, że jest dużo ludzi, którzy, kocha kosmetyk, którzy, którzy kochają kosmetyki z Maca, to nie obrażajcie się, to jest po prostu moja opinia. To nie jest tak, że ja przychodzę i mówię, to jest beznadziejna firma. Po prostu do moich potrzeb to się kompletnie nie sprawdza, więc ciężko jest mi znaleźć tu jakieś zalety, bo niewiele ich widzę. Poza tym to było bardzo drogie i tak powiem szczerze, że trochę zgrzytałam zębami, jak zaczęłam używać i się okazało, że nie spełnia moich oczekiwań w ogóle. Dalej mamy kredkę, do której mam chyba najbardziej ambiwalentne uczucia ever, bo z jednej strony uwielbiam, jak ona się długo trzyma, I jaki ona ma dobry kolor, ale z drugiej nie cierpię tego, jak jej się używa, bo ona jest po prostu uciążliwa. I to jest kredka marki Gosh. Gosh, o ile się nie mylę, też ma całkiem chyba spoko y, składy. Albo może pomyliłam go? Nie, chyba są lepsze niż takie tradycyjne z drogerii. Z jednej strony ma bardzo dużą, bezsensowną spiralkę, bo to nie jest spiralka do brwi moim zdaniem, tylko do rzęs. Ten kolor tutaj, huu, zero trzy Grey Brown jest wspaniałym kolorem, bo ja jestem w stanie, jak naprawdę bardzo mi zależy, żeby szybko pomalować brwi, to jestem w stanie tym trzasnąć od początku do końca i on ma taki kolor, że jak miałam jaśniejsze, to do blondu w miarę pasował, jak miałam ciemniejsze, to y, też w miarę pasował, jak mam takie dziwne jak teraz, to też w miarę pasuje. Taki jest dosyć uniwersalny. I tak jak mówię, trzyma się bardzo dobrze, jest woskowa, ale mniej woskowa od tamtej pierwszej z Mystic Warsaw i no naprawdę spoko jest ta formuła, bardzo spoko jest ta formuła, tylko że sama kredka jest bardzo miękka i z tego powodu momentalnie wystarczy zrobić kilka tylko ruchów i ona traci kształt ze względu na to, że jest tak miękka i tyle jej zostaje na skórze, że trzeba ją temperować, jak się chce pomalować całą brew, to trzeba ją zatemperować dwa razy. Dlatego ja ją mam od niedawna, a już prawie nic jej tu nie zostało, więc pod kątem wydajności to myślę, że nie, nie specjalnie. Chyba że tak macie, że właśnie macie brwi i tylko chcecie sobie ze trzy miejsca jakoś tam wypełnić trochę i żeby się długo trzymało, to wtedy warto się zainteresować. To naprawdę spoko rzecz jest. Wiecie co? Jak tak mam czasami, że przez kilka sesji nagraniowych y, siadam tutaj i opowiadam tylko o y, jakieś porady udzielam albo opowiadam o pielęgnacji i później przychodzi ten jeden dzień, gdzie mogę w końcu sobie usiąść i pogadać o makijażu. Ja kocham to, to ja czuję centralnie, jak się sama nakręcam w trakcie tego odcinka. Jestem coraz bardziej zadowolona z siebie. To się właśnie dzisiaj dzieje. Dalej mamy kredkę, która jest taka, to jest taki średni kolor, taki pomiędzy. Dam radę nim przód wyrysować, dam radę nim tył wyrysować, jak bardzo będę chciała i yy, dam radę zrobić tutaj to połączenie pomiędzy jasnym i ciemnym kolorem. Tak, tak, jestem kompletnie świadoma, jak to brzmi. Yy, marka nazywa się Moonish Natural. Rocket Eyebrow Pencil, tak nazywa się ten produkt, o czym nie wiedziałam. I ta kredka ma kolor nie wiadomo jaki, Light Taupe, to jest, to jest ten odcień. Z jednej strony ma też taką spiralkę, której ja chyba nigdy nie użyłam. Z drugiej strony ma kredkę, która jest ciut bardziej wydajna od tej z Gosha. Ma trochę jaśniejszy kolor i bardzo, bardzo podobne rezultaty daje na skórze. Jest dość trwała, jak na naturalną kredkę to w ogóle jest bardzo trwała. Ja miałam też kredki w poprzednich latach tam z Lily Lolo chyba i jakieś jeszcze inne, ale nie przywołuję ich tutaj dzisiaj, dlatego że moim zdaniem nie były warte uwagi. Dlatego po prostu omijam je w tym odcinku. Ta bardzo dobrze mi się sprawdza, też mi się wydaje, że była w jakiejś przyzwoitej cenie, ja to chyba nawet na promo kupiłam i świetnie mi się sprawdza. Dam sobie radę zrobić kilka kresek, jakbym chciała, dam sobie radę wymalować tak, jak ja lubię, takie ogromne, sztuczne brwi, także nie mam uwag, no nie mam uwag. Tu mam kilka uwag. <laughs> To jest kredka z Anastasia Beverly Hills. Anastasia, Anastasia, nie mam pojęcia. Na pewno obojętnie, którą wybiorę opcję, to ktoś się obrazi, więc <laughs> no trudno. Brow Wiz nazywa się ten konkretny produkt i moja jest w kolorze Dark Brown. Ta ma chyba najlepszą szczoteczkę. Najlepszą szczoteczkę, jaką widziałam. Ona jest mega cienka, bardzo długa, idealnie rozczesuje brwi. To jest wspaniała szczoteczka. Z drugiej zaś strony ma bardzo, bardzo cienką i mega precyzyjną końcówkę. I fantastyczny kolor, taki naprawdę ciemny, czekoladowy, brązowy, ale nie ciepły, tylko taki idealnie pasujący, taki, który się nie odcina za bardzo. I ogólnie to byłoby coś super, gdyby nie fakt, że to jest najmniej trwały kosmetyk do brwi, jaki ja posiadam. Ja nie wiem czemu, bo ja na, na początku, to jest moja druga, moje drugie opakowanie, bo kupiłam to w zestawie chyba z tym kiedyś przy jakichś świątecznych promocjach, tak mi się wydaje. Natomiast y, tą pierwszą, którą miałam, tak używałam i mi się wydawało, że jest spoko. I potem zaczęłam używać innych produktów i ta już zaczęła wypadać blado. I teraz jak używam na przykład tych cieni z Annabelle Minerals, które da się ściągnąć palcem i tego, to to jest jeszcze mniej trwałe od tamtych cieni z Annabelle. Jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku, że to jest tak bardzo nietrwały kosmetyk. Jest super miękka, trzeba trzymać na samym końcu i bardzo delikatnie malować, bo jak się złapie tak blisko i chce się tak wyrysować bardzo precyzyjnie, to można troszkę za mocno przycisnąć i wtedy ono się, no bardzo się marze. Dużo tego produktu wchodzi i bardzo się marze. I ja czasami miałam takie akcje, że na przykład jak wymalowałam za dużo. Jestem świadoma, że to była moja wina, że to nie, że sama kredka, tylko po prostu bardzo dużo nakładłam na zewnętrzny, zewnętrzną część brwi tego właśnie produktu. To zdarzyło mi się na przykład, że włosy, chciałam w ten sposób po prostu zabrać włosy, żeby je spiąć w jakąś tam kitkę czy coś, to miałam tą brew, ona dotąd dochodziła, nie? Wszystko się tu rozmazywało i ona się lała. Jak tylko zaczęła mi się robić akcja z przetłuszczaniem, że na przykład używałam jakiegoś kremowego podkładu i on w ciągu dnia zaczynał się tak na maksa wyświecać. Te naturalne jeszcze mają dużo tłuszczu, więc to wszystko się łączyło. No wyglądało tragicznie. Ta brew to się naprawdę czasami roz, rozsuwała na, na różne strony, jakieś kontynenty tutaj się robiły, także um, zużyję ten produkt do końca. Tak, no już zapłaciłam za niego, więc myślę, że go dojadę, bo jestem w stanie wykorzystać z tymi innymi kosmetykami. Na przykład jakbym kredką, nie kredką, tylko cieniem wymalowała całe brwi, a tylko końcówkę trochę przy, jakby na tym już przypudrowanym cieniem położyła to, no to da się to wykorzystać. Nie kupię tego już na pewno, bo tak jak mówię, ta nietrwałość w porównaniu do tych innych znacznie tańszych produktów jakoś mnie tak nie przekonuje. Mam tu dwie kredki jeszcze z L'Oreala, które yy, ja bym chyba ich nie kupiła, tak mi się wydaje, gdyby nie to, że przysłała mi jedną koleżanka, a to już dawno temu, jak one wyszły na rynek yy, i przysłała mi to i mówi, ej, będziesz to lubiła, to jest super, to jest super. To się nazywa Skinny Definer Brow Artist. Yy, I ja miałam też inne z tej firmy rzeczy, oni mają jakieś takie grube kredki, których w ogóle nie rozumiem, kto ma takie brwi, <laughs> kto by chciał mieć takie, ja bym chciała, ale to jest bardziej życzeniowe myślenie.
Yy, mają też jakieś yy, inne różne dziwne rzeczy, że z jednej strony jest kredka jakaś taka prostokątna, a z drugiej strony jest jakiś cień taki w dziwnym, okrągłym opakowaniu. Tamte były dla mnie po prostu totalnie nieintuicyjne i przy moich brwiach nie do, nie do wykorzystania tak normalnie. Te natomiast mają tak cienką końcówkę jak tamte z Anastazji. Są o wiele bardziej suche, ale nie tak suche, że nie da się rysować. Są takie, że są mega długotrwałe. Jedyny ich minus to jest to, że ze względu na tą właśnie super cienką um, końcówkę bardzo szybko się zużywają. Tak naprawdę momentalnie. Jak się, można porobić takie kreski, jak ktoś bardzo chce, można wyrysować takie jak ja. Mam takie bloki yy, i one się sprawdzają do jednego i do drugiego. Po prostu są mega niewydajne. Yy, ja mam tu dwa kolory. Jeden to jest Brunette numer sto pięć, a drugi to jest Dark Brunette sto osiem. Yy, Używam ich w ten sposób, że dosłownie wyrysowuję sobie tą zewnętrzną część brwi, troszkę wypełniam końcówkę, a później którąś z tych innych kredek łączę przód z tyłem i proszę bardzo. <laughs> Ja nawet, ja nawet nie skomentuję, nie? Wiecie, jaki żart się pojawił w mojej głowie, ale nie, nie, po prostu nie idziemy w to, to jest, po, to jest poniżej pasa. Dalej mamy pomady, nie mam żadnej do pokazania, ale mam dużo do powiedzenia. Pomady z Inglota, kiedyś były to moje absolutnie ulubione pomady do brwi, kochałam, uwielbiałam, były niezniszczalne. Ja mam vlogi z wakacji z ubiegłych lat, gdzie nakładam maskę do nurkowania, idę nad morze, moczę się pół dnia, potem wracam do domu, ściągam ym, maskę, okulary, jakieś czapki, kapelusze, inne tam rzeczy, chustki z głowy i te brwi są cały czas na miejscu. A później zmienili y, tą formułę po to, żeby były dłużej kremowe, nie zasychały w słoiczku i już nie są w ogóle takie trwałe, więc y, przestałam je kupować z moim wielkim rozczarowaniem. Ostatnią sztukę, którą miałam, to była ta z kolekcji J Lo, bo miała idealny kolor dla mnie, ale niestety y, ja chyba straciłam skilla tego malowania pomadami do brwi, bo teraz jak użyję pomady, to po prostu moje brwi wyglądają okropnie. Nawet nie, że słabo, że tam kiepsko, że można pobrać. Nie, wyglądają okropnie, także trzeba zmyć, więc y, odpuściłam sobie. Kupiłam pomadę z Anastasia Beverly Hills, ale ona z kolei była taka, że bardzo mocno mi się łączyła z... Jak mi się zaczynała tylko tutaj strefa T przetłuszczać, to mi y, migrowała. Na maksa mi migrowała ta pomada. Tak jak czasami szminka się wylewa poza usta, to mi ta pomada się wylewała tutaj w te moje dwie jedenastki, więc, y, znaczy te dwie jedynki pomiędzy brwiami, więc stwierdziłam, że to nie jest dla mnie i oddałam ją. Miałam też pomadę z Madary i ona na początku na mnie zrobiła piorunujące wrażenie. Miałam takie, Boże, cudowna konsystencja, kremowe, dobre krycie, dobry skład, wszystko super. Po dwóch miesiącach tak mi zaschło na kamień, że nie dało się już tego reanimować, nawet Duralinem z Inglota, więc też już pożegnałam się z nią i nie będę więcej kupować. Po pomadach przyszedł czas na tusze do brwi, takie z malutką szczoteczką. To mam kilka do polecenia. Są takie stare, pradawne, już one nie wiem ile lat są na rynku, pewnie tyle, co ja jestem na YouTubie, to one są na rynku. I to są tusze do brwi z Essence, oni mają chyba dwa kolory i to są za taką cenę są naprawdę bardzo spoko. Wracam do nich od czasu do czasu, albo jak nie mam żadnego innego tuszu, a ja lubię te resztki brwi, które mam z przodu przeczesać trochę, żeby wyglądały bardziej naturalnie, naturalnie, to wtedy, to wtedy wracam do nich. Już nie miałam ich przez kilka lat, ale naprawdę uważam, że są super.
Z Golden Rose są bardzo dobre, też tusze do brwi mają świetnie dobrane kolory. Bardzo precyzyjną szczoteczkę, można nawet maleńkie włoski złapać, także to im też liczę na plus. Trochę mam z nimi kłopot, bo od czasu do czasu zaczynają mi się kruszyć. Jak na przykład usiądę i tak się złapię tu za głowę czy coś, jak mnie na przykład, nie wiem, boli, to jak ruszę paznokciem, to się kruszy ten kawałek i wpada mi do oka z brwi. Także to jest jedna rzecz, na którą zwracam uwagę. Rewelacyjny tusz do brwi robi Diego Dalla Palma. Tylko one są chyba bardzo drogie, tak mi się wydaje. Niemniej jednak to było też cacuszko i ono to nawet dawało takie wrażenie, że jak człowiek głowę przekręcił na bok, to się wydawało, że brwi są trzy D, że trochę odstają od, <laughs> od czaszki. To na mnie to, mi to na maksa imponowało, robiło to na mnie mega wrażenie. I teraz mam y, jeszcze tusz do brwi z Anastasia Beverly Hills i to jest pierwszy produkt od nich, który tak mnie powalił, że się zastanawiałam, czy za te, nie wiem, tam ponad stówę kupić duże opakowanie. To było w zestawie chyba z tamtymi innymi rzeczami. Y, ja mam kolor... O matko, ja... to na pewno nie są napisy zgodne z naszym prawem, nie? Na pewno to jest za mała czcionka. Dark Brown i on jest rewelacyjny. On daje właśnie to takie trzy D, że one odstają, one stoją do góry. Jak ubiorę czapkę i ściągnę, to mogę ściągnąć kredkę spod spodu, ale brwi są cały czas w tym samym miejscu, aż do momentu, jak je zmyję. Dodają właśnie takiego i objętości, i koloru, i takiej, że one są sztywne, uczesane te brwi. Naprawdę bardzo to lubię. To jest chyba aktualnie z tych tuszów, których używałam, mój absolutny ulubieniec. No, z, z mocnym przekonaniem to mówię. Tak się zastanowiłam chwilę nad tym, czy aby na pewno daję mu ten tytuł, ale tak, zasłużył sobie na niego. Dobra, to byłoby na tyle, proszę Państwa. dwadzieścia minut o brwiach. Kto mógł to zrobić? Tylko ja. Tak mi się wydaje, że tylko ja. Nie będę Wam chyba nagrywać tutoriali, jak to robię, bo ja robię od tylu lat cały czas tak samo. To jak widzieliście jakikolwiek tutorial, na którym ja maluję brwi, to ja robię cały czas to samo, po prostu zmieniam produkty, bo <laughs> tak się nauczyłam i tylko tego się trzymam na razie. Może kiedyś mnie olśni i coś nowego odkryję, to wtedy wpadnę i Wam opowiem o tym. Dobra, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Mam nadzieję, że ta lista Wam się podobała i może znaleźliście jakiś produkt, który odpowiadać będzie Waszym oczekiwaniom. Ja już teraz po prostu pożegnam się, bo znowu wchodzimy w ten etap, na którym Paulina nie potrafi się zamknąć na końcu odcinka. I tak się żegnamy dwadzieścia pięć minut, nie? Na razie!